W tym odcinku poznasz dalszą historię świętego Jerzego, bohatera nie tylko chrześcijan, ale i muzułmanów, wielkiego męczennika, który zmartwychwstał aż 4 razy, nie zabił żadnego smoka i być może jest chrześcijańską kontynuacją syryjskiego boga Baala. Zapraszam. Mosulem rządził król Zadana, który kazał swoim poddanym czcić posąg zwany Afalunem. Dżirdzis, mężny prorok, przeciwstawił się jego władzy, za co został poddany najwymyślniejszym spośród tortur, a nawet i zabity i zmartwychwstały. Tym razem zastajemy naszego bohatera wewnątrz trawionego przez ogień mosiężnego posągu wołu wypełnionego naftą, ołowiem, siarką i arszenikiem. Kiedy Dżirdzisa pochłonęły płomienie, od wschodu nadleciał gwałtowny wiatr, a niebo zasnuł tabun chmur smolistych, z których biły grzmoty, błyskawice i pioruny. Potem za rozkazem Allaha zadał wicher, a ziemię wypełnił krztuszący dym i pył, także wszystko, cokolwiek było między niebem a ziemią, stało się czarne. Pył pokrył ziemię tak szczelnie, że przez kilka dni ludzie nie potrafili odróżnić nocy od dnia, a lament miast sięgał samego nieba. Później wysłał Allah archanioła Michaila, który podniósł mosiężnego woła, w którym tkwiło ciało Dżirdzisa, i rzucił nim o ziemię. Mieszkańcy Syrii rozpierzchli się, krzycząc z przerażenia na widok olbrzymiej postaci. Posąg pękł, a Dżirdzis wyszedł z niego żywy. Kiedy wstał i zaczął przemawiać, ciemność ustąpiła promieniom słonecznym, wszystko między niebem a ziemią rozjaśniło się, a dusze ludzkie, które ze strachu wielkiego uleciały z ciał, powróciły. Przybiegł do Dżirdzisa człowiek imieniem Tufalija i rzekł: O Dżirdzisie, nie wiemy, czy to ty dokonałeś tych wszystkich niesamowitości, czy to Pan twój. Jeśli to Pan twój uczynił, módl się do niego w naszym imieniu, abyśmy ożywili naszych zmarłych, którzy są w grobach. Dżirdzis odparł: Wiedz, że Bóg Wszechmogący wybaczy ci tę winę i pokaże owe cuda tylko po to, aby były dla ciebie dowodem, gdyż za te słowa zasługujesz tylko na jego gniew.
Następnie wydał rozkaz grobom, a te pękły, odsłaniając zbutwiałe kości. Dżirdzis uklęknął i począł się modlić, a wtedy zebrani zobaczyli 17 osób, 9 mężczyzn, 5 kobiet i 3 dzieci. A był wśród nich człowiek bardzo stary. Dżirdzis zwrócił się do niego. Jak ci na imię?
O, Dżirdzisie, nazywam się Tubil.
Kiedy umarłeś?
W takim a takim czasie.
A kiedy policzyli, okazało się, że zmarł 400 lat temu. Król Zadanach zobaczył, czego dokonał Dżirdzis, zwrócił się więc do swoich towarzyszy, każąc im przygotować nowe tortury. Ci jednak odparli: Panie, nie ma już innego rodzaju tortur, którymi można by go ukarać. Został jeno głód i pragnienie. Tak też torturowali go i jednym, i drugim. Wzięli Dżirdzisa i zamknęli go w domu starej kobiety, która miała syna ślepego, głuchego, niemego i chromego. W tymże domu siedział prorok bez jedzenia i bez picia, a kiedy stał się głodny, zapytał starą kobietę, czy ma coś do jedzenia lub picia. Odpowiedziała:
Nie, i na tego, na którego przysięgamy, nie znamy jedzenia i picia od takiego a takiego czasu. Pozwól mi wyjść i poszukać czegoś dla ciebie.
Wtedy Dżirdzis zapytał ją, czy zna Boga, a ona odrzekła, że tak. Czy służysz mu? Zapytał Dżirdzis.
Nie.
Wtedy wezwał ją do Boga, a ona uwierzyła w niego, a potem wyszła w poszukiwaniu czegoś do jedzenia. A w domu tej kobiety był słup z suchego drewna, który dźwigał deski domu. Dżirdzis zaczął się modlić, a słup zazielenił się i przyniósł mu każdy owoc, który znał, także wśród tego, co wyrosło, była fasola i migdały. Kiedy staruszka wróciła i zobaczyła, że słup wypuścił nad domem gałęzie, ocieniając go od góry, powiedziała:
Wierzę w tego, kto nakarmił cię w tym domu. Módl się więc do wielkiego Pana, aby uzdrowił mego syna.
Dżirdzis kazał przyprowadzić sobie chłopca, a wtedy splunął w jego oczy, a on zobaczył, dmuchnął w jego uszy, a on usłyszał. Powiedział Dżirdzis: uwolnij jego język i nogi, niech Bóg się nad tobą zmiłuje. A on wstał i mówił, i był już cały zdrowy. Tyle ze spraw Dżirdzisa.
Co się zaś tyczy świętego Jerzego, to zastanawiacie się pewnie, gdzie smok? Kiedy się pojawi? Otóż w pierwotnej legendzie, czyli tej o świętym Jerzym Męczenniku, nie ma mowy o żadnym smoku. Jest to wątek znacznie późniejszy, bo pochodzący dopiero z XI wieku, czyli aż 7 wieków po tym, jak legenda o świętym Jerzym zaczęła się rozwijać. Prawdopodobnie historia o smoku przyszła do Europy wraz z krzyżowcami powracającymi ze swoich prób zdobycia Jerozolimy. Jednak Jerzy Smokobójca wyjątkową popularność zdobył dopiero w XIII wieku dzięki Złotej Legendzie autorstwa Jakuba de Voragine. Autor, korzystając z rozmaitych chrześcijańskich źródeł, spisał legendy dotyczące różnych świętych podzielonych względem kalendarza liturgicznego. Tam też znaleźć możemy pierwotną wersję legendy o świętym Jerzym Męczenniku, następnie zaś niezwiązaną z poprzednią historią fantastyczną opowieść o walce ze smokiem. Tam też Jerzy przybywa do pewnego państwa, które nęka smok. Zabija on smoka, ratuje księżniczkę, a później cudownie nawraca wszystkich mieszkańców miasta na chrześcijaństwo. O ile wcześniejszy Jerzy Męczennik stał się wzorem dla chrześcijan bliskowschodnich, tak Jerzy Wojownik przeżył drugą młodość w Europie. W XIV wieku król Anglii Edward III ustanowił go patronem państwa, a z czasem uczynili to także władcy Portugalii, Wenecji, Bejrutu, Malty, Etiopii, Gruzji, Serbii i Litwy. W Złotej Legendzie pojawia się jeszcze jedna historia związana ze świętym. Otóż objawił się on pewnemu kapłanowi. Rozkazał, by ten wziął ze sobą jego relikwie, a to dlatego, że następnego dnia kapłan w towarzystwie Franków oblężał Jerozolimę. Kiedy krzyżowcy, zbyt przerażeni saraceńskim oporem, nie śmieli wchodzić po drabinach na mury, ukazał im się święty mąż w białej zbroi z czerwonym krzyżem i gestem niebiańskim zachęcił, aby szli za nim i zajęli miasto. I tak też zdobyto Jerozolimę. Tyle ze spraw świętego Jerzego. Co się zaś tyczy Dżirdzisa, to pewnego dnia król Zadanach wyszedł na spacer, aż natrafił na słup wyrośnięty nad domem i powiedział: Widzę drzewo w miejscu, w którym nie byłem tego świadomy. Powiedzieli mu jego towarzysze: Drzewo to wyrosło za mocą tego właśnie czarownika, którego chciałeś torturować głodem, podczas gdy on je tyle, ile chce, jest wiecznie nasycony, dzieli się z biedną staruszką i leczy jej syna.
Wydał wtedy król rozkaz zniszczenia domu i ścięcia drzewa. Kiedy jednak ich siekiery spróbowały przepiłować pień, Bóg sprawił, że drzewo uschło, porzucili je więc i wywlekli Dżirdzisa z domu. Rzucili go na ziemię, przybili czterema palami, przynieśli koło i przymocowali doń sztylety i ostrza. Następnie przyprowadzili woły, 40 sztuk potężnych, a te podniosły koło, gdy Dżirdzis był pod nim, a ostrza przecięły go na trzy części. Ciało wrzucono do ognia, aż spłonęło całe i stało się popiołem. Król rozkazał zebrać popioły i rozesłał je z kilkoma mężczyznami, którzy rozsypali je na morzu. A kiedy ludzie ci przebywali na plaży, usłyszeli głos z nieba. O morze, Bóg nakazuje ci strzec dobrego ciała, które jest w tobie, ponieważ chce go zwrócić takim, jakim był. A wtedy począł dąć wicher, który zanurkował we wzburzonych falach, wydobył zeń popioły i usypał je na plaży. Dżirdzis wyłonił się wnet ze środka i strzepnął z ramion kurz, tak jakby nic przykrego mu się nigdy nie przydarzyło. Posłano do króla wiadomość o głosie niebiańskim i o cudownym zmartwychwstaniu Dżirdzisa, na co ten wezwał go przed siebie i tak do niego rzekł. Dżirdzisie, czy jest coś, co będzie dobre i dla ciebie, i dla mnie w tym niefortunnym położeniu? Coś, co sprawi, że ludzie nie będą szemrać, że mnie pokonałeś, że mnie zwyciężyłeś, ani że ja w ciebie wierzę. Po prostu pokłoń się raz Afalunowi, złóż mu w ofierze jedną owcę, a ja zrobię wszystko, byle ci to ułatwić. Dżirdzis odrzekł. Dobrze, zrobię, co zechcesz, tylko poprowadź mnie do swojego Boga. Tyle ze spraw Dżirdzisa. Co się zaś tyczy świętego Jerzego, to głównym ośrodkiem jego kultu była palestyńska Lidda, gdzie znajdowało się jego święte ramię i dokąd od IV wieku tłumnie lgnęli pielgrzymi. Kult przenikał dalej do Syrii i Etiopii, po drodze rodząc kościoły i klasztory pod wezwaniem świętego. W Egipcie było ich aż 40, a na Cyprze 60. Wielka jego popularność nie dziwi, kiedy weźmiemy pod uwagę to, że święty Jerzy jest patronem wegetacji, co w legendzie odzwierciedlają liczne zmartwychwstania oraz cuda polegające na przemienianiu mebli w rośliny rodzące owoce. Samo imię Jerzy pochodzi od łacińskiego Georgius, to z kolei ze starogreckiego Georgios, czyli farmer. W dawnych czasach poświęcano mu także święta związane z zakończeniem plonów.
Mając na uwadze te cechy świętego i otaczającego go kultu, trudno nie zauważyć, że ciągły powrót i odradzanie się, plony, rośliny i patronowanie farmerom to sztandarowe cechy bogów płodności. W Atenach czczono m.in. Zeusa Georgiosa, czyli Zeusa Farmera, a w Antiochii znaleźć możemy kapliczki Baala Georgiosa, Baala Farmera, i to prawdopodobnie ci bogowie są źródłem kultu świętego Jerzego. I sam Baal zmartwychwstaje w poświęconych mu mitach. Pójdźmy dalej. Dniem świętego Jerzego jest 23 kwietnia. Tego samego dnia odbywało się święto Baala Zeusa, jako że na Bliskim Wschodzie data ta sygnuje początek lata. Co więcej, kapliczki świętego położone wzdłuż syryjskiego wybrzeża były kiedyś kapliczkami postawionymi na cześć Baala Hadada. Według jednej z legend szczątki świętego Jerzego miały zostać rozrzucone na syryjskich szczytach, a syryjski bóg Baal jest bogiem burzy, który, jak to zwykle przy bogach burzy bywa, zamieszkiwał górskie szczyty. Tyle ze spraw Baala. Co się zaś tyczy Dżirdzisa, to na jego słowa król Zadanach ucieszył się wielce, wstał, ucałował prorocze ręce, stopy i głowę i powiedział mu: Zdecydowałem o tobie, że będziesz dziś chroniony moim rozkazem i spędzisz noc nigdzie indziej, jak tylko w moim domu, w moim łóżku, w mojej łasce, abyś mógł dziś odpocząć. Cierpienia tortur opuszczą cię, a ludzie zobaczą, że darzysz mnie szacunkiem. Udekorował dla Dżirdzisa swój dom, a Dżirdzis pozostał w nim, aż nadeszła noc. Wtedy wstał, zaczął modlić się i recytować psalmy, a był on posiadaczem najpiękniejszego głosu spośród ludzi. I zdarzyło się tak, że śpiewy jego usłyszała Aleksandra, żona króla Zadanacha, a zanim się Dżirdzis zorientował, ta już stała za nim i płakała. Wezwał ją więc do wiary, a ona uwierzyła w Boga jedynego. Przestrzegł ją jednak, by wiarę swoją pozostawiła w ukryciu. Kiedy nadszedł ranek, zaprowadzono Dżirdzisa do domu bogów, aby złożył przed nimi pokłon. Zebrał się tłum, gotów obserwować Dżirdzisową ofiarę, a wraz z nim przyszła stara kobieta, niosąc na rękach swojego uzdrowionego syna. Krzyczała na Dżirdzisa, czyniąc mu wyrzuty, że odwrócił się od oblicza Boga. Syn jej, niegdyś ślepy, głuchy, niemy i chromy, stanął na własnych nogach, podszedł do proroka i jął krzyczeć na niego. Dżirdzis rzekł mu tak: Idź i pomódl się za mnie do tych bogów.
W tym czasie w domu bogów ustawiono 70 złotych platform, a na każdej z nich stał inny bóg, któremu ludzie oddawali cześć. Dżirdzis powiedział do chłopca: idź i powiedz im, że Dżirdzis prosi cię i wzywa cię przed tego, który cię stworzył, ale ty mu nie odpowiedziałeś. Kiedy chłopiec wypowiedział te słowa, bogowie spadli z platform i zaczęli toczyć się w kierunku Dżirdzisa. Ten tupnął, a wtedy bogowie zostali pochłonięci wraz ze swoimi platformami. W strachu przed otchłanią brzuch jednego z bogów opuścił Iblis, to jest szatan. Próbował zbiec, unikając spojrzenia Dżirdzisa, ten jednak chwycił go za grzywę i zmusił do poddania się. Powiedział: powiedz mi, duchu nieczysty i przeklęta istoto, co cię sprowadziło, by zniszczyć siebie i ludzi? A Iblis odpowiedział:
Gdybym miał wybierać między tym, nad czym wschodzi słońce, a tym, nad czym ciemnieje noc, między zniszczeniem jednego człowieka a wprowadzeniem go w błąd, wybrałbym zniszczenie tego wszystkiego. Żądza i przyjemność przyszły do mnie tak samo, jak przyszły do człowieka. Czyż nie wiesz, Dżirdzisie, że Bóg kazał wszystkim aniołom pokłonić się twojemu ojcu, Adamowi, i że wszyscy to zrobili, ale ja jeden odmówiłem pokłonu, mówiąc, że jestem lepszy od niego?
Na te słowa Dżirdzis wypuścił go z uścisku, a od tego dnia Iblis nie wszedł już do brzucha żadnego boga. Tyle ze spraw Dżirdzisa. Co się zaś tyczy świętego Jerzego, to jego pozycja w świecie muzułmańskim wygląda zgoła inaczej niż w chrześcijańskim. Mianowicie kapliczki poświęcone świętemu są przez część muzułmanów uznawane za kapliczki poświęcone Al-Khidrowi, czyli legendarnemu muzułmańskiemu mędrcowi. Jest to postać o tak bogatej historii, że nie starczyłoby miejsca w tym odcinku, więc opowiem o tym tylko pokrótce. Według Koranu Al-Khidr to najmądrzejszy człowiek na świecie, który za swoją bogobojność i oddanie otrzymał od Allaha nadludzkie właściwości, a także napił się ze źródła wody życia, dzięki czemu jest nieśmiertelny. Czasami utożsamiany jest też z Eliaszem. Zresztą i święty Jerzy bywa z nim utożsamiany, przez co trudno na Bliskim Wschodzie jasno stwierdzić, którego świętego, proroka czy mędrca dotyczy dany kult. Jest to kwestia dość płynna.
A skąd takie utożsamienia? W wielkim skrócie, Al-Khidr nazywany jest zielonym Walim, a jego imię Al-Khidr ma pochodzić od słowa achdar, zielony. Utożsamiany jest z mocami płodności, a do tego jest nieśmiertelny. Eliasz z kolei, jak wiadomo z pierwszej księgi królewskiej, kontroluje deszcz, wskrzesza dziecko, rozmnaża pokarm i walczy z kapłanami Baala, a i sama historia o Dżirdzisie mieszkającym u biednej kobiety jest przeniesiona z biblijnej opowieści. Co więcej, prorokowi temu dedykuje się góry, a góra Karmel, niegdysiejsze sanktuarium Baala, przez dzisiejszych palestyńskich Arabów nazywana jest Jabal Mar Ilia. Tyle ze spraw Jerzego, Al-Chydra i Eliasza. Co się zaś tyczy Dżirdzisa, to król Zadana powiedział doń: Dżirdzisie, oszukałeś mnie i zniszczyłeś moich bogów. Zrobiłem to tylko po to, abyś zrozumiał moje ostrzeżenie. Gdyby te figury były bogami, powstrzymaliby mnie. Jak możesz wierzyć w coś, co nie może się przede mną obronić, a jestem przecież tylko słabym stworzeniem? Kiedy Dżirdzis wypowiedział te słowa, Aleksandra, żona królewska, odezwała się: Nie oczekujcie od tego człowieka niczego więcej niż modlitwy do Boga, gdyż inaczej ziemia was pochłonie, tak jak pochłonęła waszych bogów. Bóg, o ludzie, Bóg jest w waszych duszach. Król Zadana odwrócił się i spojrzał na nią wzrokiem mogącym krzesać iskry. Wycedził: Aleksandro, jak szybko ten czarownik sprowadził cię na manowce. Odrzekła: Czy nie widziałeś, jak Bóg dał mu panowanie nad tobą? Król nie odpowiedział. Wydał rozkaz ręką, a wtedy strażnicy pochwycili Aleksandrę i umieścili ją na desce z metalowymi grzebieniami. Kiedy zadano jej ból, krzyczała tylko: Módl się do swojego pana, Dżirdzisie, aby zdjął ze mnie ten ból. Dżirdzis kazał jej spojrzeć w górę, a kiedy to zrobiła, roześmiała się. Co cię tak bawi? Warknął Zadana. Widziałem nad sobą dwóch aniołów z koroną ozdób raju, czekających na odejście mojej duszy.
Kiedy dusza opuściła jej ciało, aniołowie ozdobili jej skroń koroną i zabrali ją do raju. Kiedy to się dopełniło, Dżirdzis uklęknął i pomodlił się. Mój Boże, zaszczyciłeś mnie tą próbą, aby ofiarować mi miejsce pośród męczenników, a dziś jest ostatnim z dni. Obiecałeś, że dasz mi odpocząć od prób tego świata. Mój Boże, proszę Cię, abyś nie zabierał mojej duszy, dopóki Twoja potęga i zemsta nie dotknie tych, po których jeszcze nie przyszła. To uleczy moją pierś i orzeźwi moje oczy, gdyż oni uciskali mnie i torturowali, mój Boże. I proszę Cię, abyś każdemu, kto modli się do Ciebie w strapieniu i smutku, wspomina mnie i błaga Cię w moim imieniu, przyniósł ulgę. Zmiłuj się nad nimi, odpowiedz im i udziel mi wstawiennictwa w ich sprawie. Kiedy skończył swoją modlitwę, Bóg zrzucił z nieba ogień. Strażnicy, rozwścieczeni żarem płomieni, wyciągnęli miecze i rzucili się na Dżirdzisa, udzielając mu czwartej śmierci obiecanej przez Boga. Wtedy miasto króla Zadanacha spłonęło wraz ze wszystkim, co się w nim znajdowało, i obróciło się w popiół. Bóg usunął je z powierzchni ziemi, wywracając je do góry nogami. I pozostało tak przez długi czas, a ogień i dym wydobywał się z niego smrodliwą chmurą, która sprowadzała chorobę na każdego, kto tylko poczuł jej odór. Każdy, kto wierzył w Dżirdzisa, został zabity wraz z nim. Razem 34 tysiące ludzi i Aleksandra, żona króla. Historia ta miała miejsce w czasach drobnych królów, a Allah wie najlepiej.